Witam serdecznie, tutaj Extremum Game. Kontynuujemy grę z Fortnite'a. Jeszcze nie odkryłem na mapie dwóch miejsc. Piszcząca puszcza, obok niej coś jest, także sobie tutaj przejdziemy. Zadania standardowo będziemy robić. Głównym celem zdobycie 10. poziomu w Battle Passie, żeby odblokować sobie Battle Passa. Ten las jest pomarańczowy w tamtej strefie, więc to jest kawałek ze statku. Tak, oczywiście już ktoś tam chyba będzie. Widać, że leci w tą samą stronę co ja. Będzie miło i przyjemnie. Może nie przegram od razu. Nie wiem, co to jest. Jakiś bar po prostu. Stąd będzie można pozyskać metal. Jest zaliczone. Ale tylko sztabki złota zdobywam. A nie o to mi chodzi. Chodzi mi o punkty doświadczenia. Trzeba porozmawiać z postaciami. Tylko trzeba je znaleźć jeszcze. Tam jakieś jest coś. Co to jest na mapie? Nie umiem rozpoznać, jakiś wózek? Cholera wie. Przejdziemy sobie do tego punktu. Kurde. Lewo. Ciekawe, czy z tych sof wypada złoto. Chociaż to bardziej krzesło. Tutaj coś jest. To chyba można ulepszać broń. Nie, tu można kupić broń. Pistolet. Czyli nic, co by mnie zainteresowało. Tutaj coś. Co to jest? Aha. Jakimś cudem zyskałem gwiazdki. Chciałbym wejść tam, kurde, do góry. No bo zróbmy to inaczej. Jak to zrobić? Trochę to zdupczyłem, no ale dobra. Co tutaj dalej można zrobić? Porozmawiaj z postaciami. Trzeba porozmawiać z tymi postaciami. Tylko gdzie ja znajdę postacie, jak ja nie widzę tutaj żadnych postaci. O kurde, takich grzybków to ja nie widziałem. Te są jakieś lepsze.
Niezłe. Pustki, nie ma graczy. Pewnie jak spotkam, to zginę. Może nie będzie tak tragicznie. A tam jest w ogóle jakaś wyspa. No i to jest ostatnie miejsce, które powinienem odkryć. Odkryje mi się to, czy nie? Denerwująca sprawa, kiedy się nie odkrywa. Co to jest za miejsce? Jest niebieski pistolet maszynowy. Także wymienimy sobie. Kurde, dużo tutaj jest tych beczek. Nowy podmokła antena. Tutaj pewnie są wrogowie. Coś mi się tak kojarzy. Ale może nie ma nikogo. Ale jest telefon. Odwiedź różne lokalizacje, zbierz śrubki i nity. Zniszcz budowlę przeciwnika. Użyj trylotki. Dobra. Może znajdę jakąś trylotkę. Jest jakaś postać tam. Lepiej się pośpieszyć. A, dobra, to mnie nie interesuje. Ale spotkałem postać. Bo chyba o to chodziło. Jakaś kamera, ale tu nie ma wrogów. Może już wcześniej ktoś tu był, chociaż wątpię. Proszę bardzo, tutaj ktoś poległ. I oponę ma. Lepsze opony do samochodu? Oczywiście. Dobra, weźmiemy sobie to. Złoto. Od razu lepiej się jeździ. Czy to jest stacja benzynowa? To sobie zatankuję. Kurde. Coś się nie tankuje. Zobaczmy sobie tą skrzynkę. Ciekawe, czy się da odbić samochodem. To już znam odpowiedź. Świetnie. To był genialny po prostu pomysł. Wręcz zarąbisty.
Ale przynajmniej już na przyszłość będę wiedział, żeby tak nie robić. Pancerz też jakoś straciłem. Dziwne. Ale są grzyby. To sobie od razu zregeneruję. Chociaż tamte grzyby były lepsze. Mocniejsze grzyby. Skrzyneczka. Dzik. Dzik jest dziki. O, i grzyby zostawia. O, więcej grzybów zostawił. O, złote. No to trudno, wezmę to. Chociaż to nie jest chyba złe. Wygląda jak auk. Nie wiem. O. O. Oberwał. Tam ktoś po lewej jest. Nie ruszaj się. Tam jest Venom i będzie po niego szedł. Nie mam za bardzo amunicji. Już się wybudował. Chyba nie w tą stronę idę, co trzeba. Na razie nie mam wyjścia. Lewo, tędy muszę iść. Bardzo słabo strzela. On nie żyje, czy żyje, nie wiadomo. Dobra, trzeba użyć tego tunelu. Szybko się buduje, no. Ja pierdolę. Tu jest. Widzi mnie, czy mnie nie widzi? <laughs> O kurde, już mnie nie widzi. Kurde, no. Nie mogę się tam dostać, ale lipa. Ja znowu się nie mogę dostać.
Coraz gorzej. To budowanie moje to jest tragedia. Udało się. Piąteczka. Spalić mu tą chatę. <laughs> Oberwał, nie żyje. Dobra broń. Polecam serdecznie. O kurde, w dupę dostaję. No i przegrałem trzecie miejsce, nie najgorzej. To już jest podium. Ale miałem szczęście, mało wrogów spotkałem dopiero pod sam koniec. No i tyle w tym odcinku. Trzymajcie się ciepło, cześć.